Patrzę na to, to mi się zdaje, że ten etap oddania jest jeszcze daleki, ale fachowcy mówią, że to już lada chwila. Chociaż to wszystko wygląda jeszcze jak wielki plac budowy, to plany są niezwykle ambitne. To będzie bardzo nowoczesny oddział kardiologii, spełniający wszystkie oczekiwania. Szpital w Pile, mając do dyspozycji nowoczesne pracownie kardiologii interwencyjnej, now-, za chwilę bardzo nowoczesny oddział będzie mógł świadczyć usługi dla pacjentów z regionu naprawdę na najwyższym poziomie. Oddział to, to nie mury. Ja mówiąc o, o oddziale, nie mówiłem o, o, o salach, o, o meblach, o, o murach, mówiłem o wyposażeniu. To jest e, naprawdę bardzo nowoczesne wyposażenie dające możliwość kompleksowej diagnostyki i e, bardzo zaawansowanego leczenia e, różnych złożonych e, chorób e, serca. Zaistniała potrzeba wsparcia zespolu, zespołu w Pile, e, dlatego tutaj jestem. E, Liczę na to, że uda się w krótkim czasie zbudować bardzo silny i stabilny zespół lekarski, bo e, też te możliwości techniczne są czymś, co przyciąga. To, to jest e, nowo dla lekarza, to jest bardzo zaawansowane, nowoczesne narzędzie pracy. Miło jest pracować w dobrych warunkach, mając do dyspozycji wszystkie najnowsze technologie. Dla pacjentów to jest szansa na skuteczne leczenie, ale to lekarze będą spędzali tam wiele dni, nocy na dyżurach i będą pracowali tam wiele lat. Dlatego ważne jest nie tylko dla pacjentów, ale także dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla całego naszego personelu, żebyśmy mieli do dyspozycji naprawdę dobre warunki i dobre narzędzia. Za zgodą mojego dyrektora szpitala objąłem tą funkcję czasowo ordynatora w Pile, po to, żeby na nowo zbudować silny i dobry zespół lekarski. Dobre warunki, dobra atmosfera e, tworzą e, takie środowisko, które przyciąga ludzi, którzy, którzy, których kardiologia pasjonuje.
Opieka medyczna tu na kardiologii no jest super. Warunki przyjazne, przede wszystkim opieka medyczna no, no to jest zachwalająca. Nawet i tutaj nasze siostry tu przełożone, czy, czy tam pielęgniarki, opieka jest pierwszorzędna. A jeśli chodzi o szpital, no za moich czasów to były lata osiemdziesiąte. Szpital się zmienił radykalnie, jeśli chodzi o wyposażenie, w ogóle o sprzęt, jaki tutaj dysponujemy. No to są nieporównywalne rzeczy.
Remont kardiologii, który jest wykonywany za niebagatela kwotę około dwudziestu milionów złotych, planowo miał się zakończyć wiosną przyszłego roku. Natomiast już słyszymy, że prawdopodobnie w miesiącu styczniu przynajmniej część tego oddziału już zostanie udostępniona pacjentom, więc można z tego wywnioskować, że prace remontowe trwają naprawdę zgodnie z planem, a pewnie i po części wyprzedzają ten plan. No jest tutaj na pewno też duża zasługa no, podmiotu, który inwestuje w ten remont, można powiedzieć operatora tego oddziału. Widzimy, że pojawiają się nowi specjaliści, nowi, nowe osoby, które kierują tym oddziałem, ale też przede wszystkim no, ten element bezpieczeństwa tego materialnego, też jakże istotnego w postaci czy to nowych warunków do hospitalizacji, czy to nowego sprzętu, no jest też bardzo dobrze tutaj realizowany. Dążenie do pewnej standaryzacji, która no niekoniecznie dzisiaj jest na tyle dobra, jeżeli dysponujemy sprzętem sprzed trzydziestu lat, czy, czy nawet warunkami tymi, tymi lokalowymi. Więc szpital, jak wiemy, ma już przeszło trzydzieści lat, no i ten ząb czasu niestety no, w pewnych elementach już jest niestety widoczny. Mogę też powiedzieć, że w tej chwili trwa procedowanie naszego wniosku w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska o wartości przeszło sześćdziesięciu milionów złotych. Jeżeli otrzymamy te środki finansowe, a jest na to szansa, takie mamy zapewnienia, no, cały szpital, cały budynek szpitala zostanie poddany głębokiej termomodernizacji. Zmieni się elewacja, zmieni się również no, to poszycie zewnętrzne, dzięki czemu będziemy mogli oszczędzać duże środki finansowe, chociażby na kosztach energii cieplnej.